Siemka! A dzisiaj gość programu. <laughs> To popatrzymy. Dzisiaj nie oglądam żadnych powtórek wcześniej. Tuk, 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 tuk. Przejechało coś obok. Jak to mówi mój idol z dużego wota. Skill for you, Litwa, czy coś takiego. Um, <laughs> e, pyr, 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 pyr. No, wstydzi się. T pięćdziesiąt cztery się wstydzi troszkę. No, może pierwszy raz na tej mapce. A, w sumie nie, bo się nie pokazuje. Bum! siedemset pięć, proszę. Uuu, aż przesunęło Munerę pewnie, kur. O, od teraz będzie chyba ostrożny. Pierwsza pomoc. Czerwony krzyż już biegnie do ciebie. Łop. Jest następny dawca. Proszę. Proszę. Mhm. Proszę. No, ładnie ostrzyżony już. No, ale musi jechać się schować teraz. <laughs> Nie dziwię się. Bum! Zgaszone światło. Dzień dobry. Bardziej do widzenia. Okej. A kuku? Pięknie. Kurczę. Cztery, pięć strzałów. Dwa, no. Jest. <laughs> Okej. Ale jak na razie wyrównana walka. Robisz kawał dobrej roboty, Messie. Jak to wchodzi?
No, muszę sobie odkupić W T K, bo to jest faza. No, chyba zapeszyłem. Ale jeden strzał to jest nic. Jest. <laughs> Okej. Pięknie, bracikamesz. Okej. Okej, okej, okej. Jest. Prościutko zjechał. Zszedł. Pięknie. <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie. pięć trzysta pięć. O, elegancko mesję. <laughs> No proszę. No, przy tak dobrze nakrytym stole tutaj nikt nie był głodny, kurde. <laughs> tysiąc sześćset szesnaście, sześćset dwanaście, dwadzieścia jeden. <laughs> No proszę. Pięknie. Palce lizać, nie? <laughs> Dzięki, Messi, za powtórę i czekam na następne. Narka. A, czekaj. Cak, cak, pierwsza klasa, proszę. <laughs> Dzięki.